Cześć, nazywam się Michał Berezowski, witam Was w programie Technokracja. Dzisiaj jest ze mną mój kolega z redakcji, Janek Urbanowicz.
Cześć, witam Ciebie też, Michale.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o najciekawszych wydarzeniach technologicznych ostatnich tygodni. Chciałem zacząć od tabletów. Przeczytałem ostatnio w raporcie Tablets Viva la Evolution firmy Juniper Research, że w tym roku pięćdziesiąt pięć milionów sztuk to jest ilość globalnych dostaw urządzeń. To jest bardzo dużo. Dlaczego? Pytam o to dlatego, bo iPad, czyli pierwszy tablet, który zrobił karierę, wszedł na rynek już ponad półtora roku temu, a ja do dzisiaj nie rozumiem, po co tak naprawdę są te urządzenia. Wiem, że ty jesteś fanem, błagam, spróbuj mi wytłumaczyć.
Tak, dokładnie. Ja jestem wielkim fanem, sam posiadam własny tablet, iPada i moim zdaniem jest to urządzenie idealne do wchłaniania treści z sieci. W sensie chcemy mm, przeczytać maila, odpisać na niego, poczytać sobie informacje, wiadomości, obejrzeć jakiś filmik na YouTubie czy na, na jakimś innym serwisie. I to jest wprost idealne, ponieważ jest małe, zajmuje mało miejsca, jest poręczny i możesz to po prostu robić w każdej chwili.
No dobrze, ale mam, mam już smartfona, mam już laptopa, ba, mogę mieć nawet netbooka, który jest też malutki. Na co mi to? Co mogę zrobić tym urządzeniem, czego nie mogę zrobić tamtymi?
No dobrze, ale laptop jednak y, trochę waży. I jedna...
Na netbook?
Daj mi dokończyć. Laptop trochę waży i jak masz go trzymać na kolanach powiedzmy przez dwie godziny, no to trochę to jest męczące. Poza tym laptop jednak się grzeje i netbook tak samo. Netbooki też się przecież grzeją. Jeżeli coś tam, nie wiem, filmy w H D, jakbyś miał obejrzeć na netbooku, to zrobi się tak gorący, że będziesz chciał go zdjąć z tych kolan. A smartfon, no jednak moim zdaniem jest do niektórych rzeczy trochę za mały. Smartfon jest idealny, jeżeli chcesz to robić na szybko, nie wiem, w autobusie, stojąc na przystanku, czy jesteś w knajpie i chcesz sobie jeszcze czekając na znajomych coś przejrzeć, to jasne. A tablet do tego, żebyś sobie rozsiadł, rozsiadł się w domu na kanapie, czy na fotelu, czy nawet przed snem coś jeszcze chciałeś przeczytać w łóżku, jest wprost idealny.
Jak chcę coś przeczytać w łóżku, to chyba do czytania lepszy jest Kindle. Nie zgodzisz się ze mną?
Zależy, co chcesz przeczytać, bo jednak do czytania książek e-papier, ten e-ink jest świetny, bo jednak jest, oczy się mniej męczą, z tym książki zaczytasz dłużej, bo na przykład tablet jest idealny do czytania kolorowych magazynów.
Czy może to tylko ja, ale ja jak idę do łóżka, to po prostu idę spać, a nie korzystać z urządzenia, a na upartego y, jestem w stanie korzystać z mojego y, laptopa. Idąc dalej tym, co piszą w raporcie, do końca dwa tysiące szesnastego roku ta sprzedaż ma osiągnąć dwieście pięćdziesiąt milionów. I ja tutaj pozwolę się z panami analitykami kompletnie nie zgodzić, bo moim zdaniem za pięć lat tabletów na rynku po prostu nie będzie.
Wiesz co, w dzisiejszych czasach mówić, co będzie, a czego nie będzie za pięć lat, to jest bardzo, bardzo ryzykowne.
Oczywiście, ale ja Ci powiem, dlaczego tak uważam. E-papier, taki giętki, który możesz zwinąć w rulon i włożyć do kieszeni, Jest już właściwie w użytku, tylko jest drogi i niedopracowany. Ale założę się, że za pięć lat to się zmieni i wykończy tablet choćby dlatego, że będę mógł nim zabić muchę na ścianie, a tym twoim urządzeniem nie.
Była jedna z reklam iPada kiedyś nawet taka, że facet czytał gazetę na iPadzie siedząc w kuchni i mucha zaczęła latać. Mucha usiadła na, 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 na blacie i on zabił gazetą, czyli tym, tym tabletem walnął w tą muchę. Oczywiście z tabletem wiadomo, co się stało.
Miałem paru moich znajomych, którzy też to robili, też wiadomo, co się działo z tabletem.
Ale nawiązując do tego, co mówisz, to jasne, tak, tylko że myślę, że to będzie bardziej droga ewolucji tego urządzenia, że po prostu z tablet, tablet jakby wyznaczył nam kierunek właśnie urządzeń do wchłaniania treści i one będą ewoluować.
Ale poza tym, słuchaj,
Pamiętaj, że tablety kiedyś, tablety to nie, tablet nie powstał, kiedy powstał iPad. Tablety już istniały, tylko po prostu zupełnie inne i to urządzenie po prostu ewoluuje.
no tak, ale to urządzenie jest duże, nieporęczne. Mogę?
Jasne.
Co, ja jadę autobusem, czytam artykuł, tak, o, dojechałem na mój przystanek. Ech, cholera, czekaj, nie mieści się. No, na co mi to? Mam smartfona.
No tak jak mówiłem, do takich miejsc jak komunikacja miejska, knajpa, to rewelacyjny jest smartfon.
Pozwolę się z tobą nie zgodzić, a państwa zaprosić na przerwę, po której będziemy mówić o czymś już zupełnie innym.